Siema, tu Fredek, AK.DE.MIC jesteśmy na planie teledysku do numeru, który będzie się nazywał Przelew.
Co to kurwa jest?
Numer promuje nową płytę AK.DE.MIC oraz mój solowy album. To wszystko zmienia.
Jak ja będę szedł.
Dobra?
Zmiana Mariana.
Czytałeś moje CV?
Stary, zajebiście.
Myślałem, że wyjebiecie chuja, że nie przeczytacie.
Dobra, cofnij się. Odwróć się. Siema. Skończył nam się właśnie budżet na klip. Cześć, Ama. Dajemy właśnie ostatnią dychę. Dobry wieczór. Gdzie zakup? O, jest.
AK.DE.MIC sprawdź.
Odpoczywamy. O, jest. Nie, nie ma tak.
Fredek zmienia ksywkę na Fred Flintstone.
To jest Maciek i Jacek. To są... A to są... <laughs> Dokładnie.
Pierdolnij! PHP! PHP numer 1! Nagrywałem. Stój, nie nagrywaj już.
Mamy tu 16 telewizorów i 16 pokoi. Także zapraszamy, dla was zawsze znajdzie się miejsca. AK.DE.MIC.